Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie pokażę Wam 10 najlepszych roślin, które idealnie sprawdza się jako dekoracje na święta Bożego Narodzenia. Zbliżają się magiczne chwile, a odpowiednie rośliny mogą dodać niepowtarzalnego klimatu do naszych domów. Przedstawię Wam zarówno klasyczne, jak i nieco mniej znane gatunki, które wprowadza świąteczny nastrój i zachwyca Waszych gości. Zaczynajmy! Roliny uływane w zimowych ozdobach tecznych maj, swoje tradycje na tyle utrwalone, niekiedy nie spuśp na nie spojrzę. Bez myli o Bożym Narodzeniu. Ju w naszym dzieciństwie twórz, we wnętrzu niepowtarzalń, atmosfer, do której próbujemy wrócić w kolejnych latach. Nie spuśprwnie wyrni tutaj TZW. Choinki, bez której te po prostu nie ma. Roliny uływane do ozdabiania WNTRZ w tym magicznym czasie moemy podzieli na takie, które akurat w naszym klimacie atwo. Znale w ogrodach, roliny zewnętrzne, giewnie zimozielone ostrokrzew, jemio A, wierk, sosna, J, A, cyprysik, goltieria. Drugi rodzaj rolin, które zdobi dumnie nasze parapety, stoły, komody i stojaki, a pochódź z egzotycznych stref naszego wiata. To wewnętrzne roliny egzotyczne wilczomlecz, poinsecja, grudnik Schlumbergera, amarylis. J. A. B. Spółka J. S. Zimozielonymi wicznymi drzewami iglastymi o stokowej koronie i wyranym strzelistym pniu. Konary maj, uaun na pniów okkacz. Co ciekawe, w ci, GU roku, pojawia się jedno takie pitro konarw. Szyszki stój, na giaziach tych drzew, by dojrze w koce u lata i rozpasi, pozostawiaj, ce tylko stercz, cytrzpie. To pikne drzewo jest wykorzystywane nie tylko jako choinka bunarodzeniowa. Jego pikne IG, bardzo czstoróż aun p skołu na dwie strony G Azji, stanowi ozdób w wiekach i wszelkiego rodzaju strojkach. FOT. Shutterstock FOT.
Shutterstock Wierk Pysie Szkoły Podstawowej. Wierki S, zimozielonymi wicznymi drzewami iglastymi o piknej ostostokowej koronie. Na prawie okkowo uoonych konarach od nalemona giazie z szyszkami, które zwykle zwisaj. Szyszki dojrzewaj w pierwszym roku po wyroniciu i opadaj w jesieni lub na wiośń. Te pikne, strzeliste w pokroju drzewa SU, nam od lat jako choinki bunarodzeniowe, pomimo tego, ecz sto ostre ajdży y bardzo szybko opadaj po zasuszeniu. FOT. Shutterstock sosna Pine z szkoły podstawowej. Sosny S, zimozielonymi wicznymi drzewami oraz krzewami iglastymi. 100 OKR, G O za MODU korony S, stosunkowo rzadkie. Szyszki sosen maj, bardzo RN, wielko w zależności od gatunku. Na giaziach stój lub odstaj i w odróżnieniu od innych gatunków dojrzewaj w drugim lub nawet trzecim roku po wyroniciu. IG sosen S, D, U, G i wyrastaj po kilka z jednego miejsca. Sosna nie znajduje swoich zwolenników w zastosowaniu jako drzewko bunarodzeniowe. FOT. Shutterstock ostrokrzew kolczasty Ilex aquifolium. To zimozielony krzew o cych, sztywnych i skrzastych liciach z charakterystycznym, kolczasto-zbatym brzegiem. Z białawych adnie pachn, cych kwiat powstaj, czerwone kuliste owoce, które do pary z limi s, nieodzownym atrybutem Boego Narodzenia oraz Nowego Roku w Wielkiej Brytanii, SK, D przysz a do nas zimowa moda na trolin. Ostrokrzew jest trój, C. FOT. Shutterstock jemioła pospolita Viscum album. Ten bardzo ciekawy zimozielony krzew jest rolin, P. Pasojtnicz. Tylko P, bo posiada chlorofil i dziki temu prowadzi, poza działalności, pasojtnicz, w koronach drzew, rwnie fotosyntez. Charakterystyczne lancetowate licie u aun na przeciwlegle na zielonych pdach, niekiedy z przejrzystymi, kulistymi TZW. Niby jagodami podwiesza siczsto pod sufitem, czy uływa do WCW wskutek zapolczenia tej tradycji ze Stanów Zjednoczonych. Jemioła jest trój, CA. FOT. Shutterstock cyprysik, Hamecyparis szkoły podstawowej. Cyprysiki to zimozielone drzewa o stokowatej sylwetce, które przypominaj ywotniki.
W okresie Boego Narodzenia nasze sklepy zalewa fala miniaturkowych, żywych choinek w doniczkach. To W, a nie M odziutkie cyprysiki. Maj, atrakcyjne wybarwienie, bardzo ciemne ywozielone lub WRCZ odwrotnie, tak jaskrawo zielone, a prawie te. Dostawcy czysto ozdabiaj KCWki PDW sztucznym niegiem lub WRCZ mikrobombkami i w ten sposób L, duj, w naszych domach. Jako strojki lub symboliczne choinki we wnętrzach, w których nie znalazł osi miejsce dla większego drzewka. FOT. Shutterstock Golteria Pezai, CA Golteria procumbens. Golteria jest zimozielon, krzewink, o liciach ocisto karbowano-pikowanych, skrzastych i bełyszcz, cych. M ode listki czysto wybarwione S na czerwono. Owoce rzekome w postaci czerwonych kuleczek nieodzownie kojarz siż Boym Narodzeniem, dlatego w tym okresie moemy znale golterii w sklepach w postaci sadzonek w doniczkach czy koszyczkach do ozdabiania WNTRZ. FOT. Shutterstock Zwartnica Hippeastrum hybridum. Ta pikna, doniczkowa rolina cebulowa zachwyca zim, TR, bkowatym ogromnym kwiatem na szczycie sztywnej odygi i co troch dla nas dziwne, nie ma wtedy lici. Licie pojawiaj si dopiero po przekwitniciu i w takim niepozornym stanie rolina trwa, a do okresu spoczynku. Imponuj, CE kwiaty kojarz nam si Boim Narodzeniem szczególnie w odmianach wybarwionych na czerwono lub biało, ale zwartnice. Mok, rwniemie kwiaty w kolorach ró czy pomarańczowym. FOT. Shutterstock Poinsettia Euphorbia pulcherrima. Poinsettia jest rolin, dobrze już wszystkim znan, pod nazw Gwiazda Betlejemska. Nie do, posiada klasyczne bunarodzeniowe wybarwienie, to jeszcze jej czerwone licie szczytowe UK Adaj, sina kształt gwiazdy. Licie te zasługuj na wicej uwagi. S to tak zwane przykwiatki i w zasadzie penny, rolwabika dla kwiatów, które, zupełnie niepozorne, umiejscowione S na szczycie PDU. Przykwiatki w zależności od odmiany mok, rwnie przybiera inne barwy, od kremowej, przez zielon, nawet do rowej. FOT. Shutterstock Poinsecję kupujemy najczęściej jako samodzielń ozdób w okresie Boego Narodzenia, a to dlatego, jest rolin dnia krótkiego. A nie w czasie, kiedy jest u nas wicej nocy, ni dnia, da najlepiej. Wszystkie wilczomlecze zaliczane S do rolin trój, cych. FOT.
Shutterstock Grudnik, Schlumbergera Schlumbergera truncata. Trolin doniczków, znamy równie pod nazw kaktus bunarodzeniowy. Kwitnie obficie w okresie Bożego Narodzenia, ponieważ podobnie jak poinsecja jest rolin dnia krótkiego. I zwana jest kaktusem, potrzebuje wilgoci, ponieważ w rzeczywistości jest epifitem w swoim naturalnym rodowisku żyje w koronach drzew lasów tropikalnych. Kwitnie obficie w grudniu, st. D nazwa grudnik, a jej kwiaty w zależności od odmiany mok, by bia e, t, pomarańczowe, rowe, czerwone, a nawet dwubarwne. Ze względu na te kwiaty W, a nie stanowi pikn ozdób w okresie tecznym. FUT. Shutterstock poza nasz top 10, TK, nie spuśp nie wspomnę choby jednym zdaniem o rolinach, które w nie SU. Nam przy ozdobach bunarodzeniowych, ale w suszonej postaci. Kto nie uwielbia zasuszonych plasterk w pomara czy lasek cynamonu, gwiazdek kardamonu, czy godzik w powpłatanych w bunarodzeniowe strojki i WCE, albo owocu pomara czy nakłutego godzikami w fantazyjne wzory. Wicej na www.kale.pl. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o 10 najlepszych roślinach na święta, które mogą stać się pięknymi dekoracjami na Boże Narodzenie. Mamy nadzieję, że zainspirują Was do stworzenia wyjątkowej atmosfery w Waszych domach. Pamiętajcie, że odpowiednio dobrane rośliny nie tylko ozdobia przestrzeń, ale także wprowadza do niej Meiji świat. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspiracji i pomysłów. Wesołych świąt!